Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta Bety 1.7.3. Jest to już trzeci odcinek, ostatni dosyć długo nie był, znaczy ostatni właśnie był dosyć dawno publikowany i przez to, że nie miałem czasu, nie mogłem nagrać trzeciego dosyć szybko, ale pojawia się już w tym momencie. Niestety jest ciepło i muszę mieć otwarte okno, przez to słychać tramwaje. Chata została już mniej więcej ukończona, to jest strych, <laughs> jedno skromne łóżeczko. Może się potem pojawią kolejne. Na razie tu nic nie ma i nie wiem, czy będzie. Więcej się dzieje na dole. Tak wygląda dół. Nawet dywanik sobie zrobiłem, choć dywanik wygląda w taki sposób, bo nie ma takich dywanów zwykłych. Tam jest przystań, do której za chwilę przyjdę. Tutaj powstało zejście do magazynu, już nie ma wejścia z zewnątrz. O tutaj. I to jest docelowy wygląd magazynu, że mniej więcej tak to będzie wyglądało wszędzie. Ale na razie nie chciało mi się zbierać drewna. Jest świnia i jest domek, który obecnie wygląda w ten sposób. Nie będę go może obchodził w całości, no ale myślę, że tak idealnie na betę wygląda. Nie mogłem porobić schodków na zewnątrz, bo schodki są tylko jakby do chodzenia właśnie w górę i w dół. Nie mogą być robione jako na przykład sufit, efekt dekoracyjny. Dlatego jako detal dołożyłem tabliczki. A tutaj powstała przystań. Są tutaj obecnie 3 łódki. Albo i 4. To już w ogóle nie wiadomo, co się z nim dzieje. I dzisiaj płyniemy tam. Jestem bardzo ciekawy, co tam się znajduje. Mam przygotowane łóżko. A plan jest... Co tam się jara? A dobra, pewnie z jaskini wyszło, bo tam jest jaskinia. Plan jest taki, że zaraz sobie wezmę troszkę jedzonka, żeby sobie życie sobie regenerować w razie czego. I sobie płyniemy łódką w tamtą stronę. Zobaczcie, co tam się znajduje. Tutaj łóżko już naszykowane, łódkę sobie weźmiemy z przystani. Co ja chcę? Jedzenie. To sobie zrobimy chlebki. Kotlety sobie też wezmę. Dobra, mamy 4 chlebki. <laughs> Trochę dużo tego jedzenia, ale no zawsze coś może się przyda. I zrobię zapasową łódkę jeszcze.
Dobra, przygotowani jesteśmy. No generalnie poza tym, co tutaj widzieliście, nic się nie działo. Ja mało grałem teraz na świecie, bo nie miałem czasu. Dlatego dzisiaj żadnego jakiegoś takiego budowania nie będzie, tylko sobie idziemy zwiedzać. Może nawet ten odcinek będzie troszkę krótszy, bo też nie chcę jakoś daleko wypływać. O, wlecze się ta łódka. Ale się rozpędza. To trzeba będzie uważać, żeby tam nie przewalić. No, odpływamy. Leje się. A dobra, dobra, bo trzeba się patrzeć. O, tam jest chyba pustynia. Tak, jak się patrzymy, to w tę stronę płyniemy. Dobra. No, tu jest pustynia. Dobrze wiedzieć, że akurat jest pustynia. Duża jest ta pustynia w ogóle? No, trochę jest. Tutaj dużo dużych drzew. Takich naprawdę dużych. No, ładne to nawet wyglądają. O, aż się niebo jaśniejsze zrobiło. O proszę, kałamarnica, ale nie, nie pływamy. Tu chyba też śnieg jest. Tak, tam jest biom zimowy. Ale ja tam nie płynę i lecę sobie dalej w tę stronę. Dobra, teraz gdzie pytanie? Chyba tutaj sobie wpłynę, bo to mnie ciekawi. Są czerwone kwiatki, my mamy tylko białe. Znaczy żółte. Ale no, na razie mi na kwiatkach nie zależy. Ale jakbym zbierał jakiegoś ogrodu, to już wiem gdzie. Jakby mi się nie chciał mączki kostnej używać. O, tu jest dużo wody.
Tak staram się nie rozglądać właśnie dlatego, że wtedy łódka zwalnia. Ale też jestem ciekaw, jak to wygląda teren. Tylko że właśnie jakby tutaj żadnych struktur nie ma, więc to odkrywanie świata jest takie trochę bezcelowe. Ale no, chciałem sobie pozwiedzać. No właśnie. No ale mamy na szczęście dodatkową łódkę. Tutaj sobie od razu przekopię. Dobra, gdzie my chcemy płynąć jeszcze, żeby się nie zgubić? To powinniśmy się trzymać mniej więcej jednego kierunku. Dobra, może sobie tam popłyniemy. Dobra. Coś mi się przywidziało. A dobra, to trzeba będzie tutaj popłynąć i w sumie to faktycznie tak nie chciałem się za bardzo zgubić, a nie zapisałem sobie kordów, więc to będzie dobry pomysł, aby jednak za daleko się nie wybierać. O, do tej góry, bo to wygląda tak ciekawie nawet. O, paprocie są. Jest coś ciekawego tutaj? Żwiru jest dużo. <laughs> Bardzo dużo żwiru. O! Ile kałamarnic. Aż lagi się zaczęły. Bez kitu. Dobra, bo ja nie wiem, czy mnie tutaj kałamarnice też nie zniszczą tej łódki. Nie, ładnie to jest. Aż screena cyknę. O, stary na rybach. Dobra, będzie screen na miniaturkę. A teraz powoli sobie będziemy już wracać. No, taka wyprawa. Taka długa wyprawa. Ile płynąłem? 5 minut. No, ale szczerze, no właśnie, łódką tutaj się pływa o wiele szybciej niż chodzi. A jednak to jest ten problem, żeby jednak się nie zgubić. Jednak pomysł z tą wyprawą był taki spontaniczny. <laughs> O, jedyne co, to mogę sobie kaktusy wziąć, bo ja kaktusów chyba u siebie nie mam. Tylko no, ponownie, dobrze byłoby się nie rozbić. No, dopłyń. Hamuj. Dobra.
Podaj kordy. No, bo my po X płynęliśmy, a nie. Po Z, no. X w tę stronę. Gdzie mi ta łódka odpływa? Dobra. O, i tutaj <laughs> tu jest fajne oddychanie. Nie ma tego, że powietrze się odnawia, tylko od razu już ledwie się wynurzysz i już jesteś oddychany. Dobra, my płynęliśmy tutaj w prawo chyba. Znaczy, no na pewno ten kierunek się zgadza, że właśnie taki w tamtą stronę. Ale nie, faktycznie to niebo jest takie ładniutkie. Szczerze to już nie pamiętam, czy na pewno tędy płynąłem. A, tamtędy, tamtędy, w prawo, w prawo. Nie, strasznie opornie się pływa tymi łódkami tutaj. Ale ciekawie, ciekawie. I wciąż szybciej niż chodząc boso. No, tędy płynąłem, tak. No, poznaję tę trzcinę. Dziwny piasek, taki w jednej linii. Teraz zauważyłem. O, dobra, jest biom zimowy. No, to dobrze, trafiłem. No, jest ten żwir. No, to zaraz będziemy u siebie.
No, taka to wyprawa. Ale nie, ładna miejscówka tam była. Może nawet tam kiedyś coś powstanie. No i tu jest pustynia, więc jakbyśmy chcieli dużo szkła sobie naszykować na coś, no to jest skąd je brać. No i tu już jest nasza góra, za chwilę się tam bardziej wypiętrzy. No, jesteśmy u siebie, ale strasznie wolno teraz płynie. Dobra, jesteśmy. Hamuj, hamuj. No, dobra, nieważne. No, hamuj się. To teraz mam tylko jedną prośbę, żeby creeper mi się nie zrespił, bo to się lubią creepery respić. A jest pająk, jest... Dobra, pająk przeżyje, ale nie przeżyje creepera. Znaczy mój domek nie przeżyje creepera. A pająk to tam niech sobie biega. Dzień dobry. No i po co ja łóżko brałem? Po co brałem tyle jedzenia, skoro nic mi się nie stało? No ale... No myślałem, że jednak ta wyprawa będzie troszkę dłuższa, ale tak szczerze to... Właśnie, po co? No i nie pomyślałem, <laughs> że mogę się zgubić. Jest ten pająk tam? Bo ja bym sobie go zabił. Czekajcie, ja sobie wyjdę właśnie. Tam się coś jara. Czy to się coś jara? Czy coś tutaj... O, jest pającek. Dzień dobry. Idziemy zabić pającka. Do widzenia. Coś jeszcze się tu znajdzie?
Dobra, o, jest creeper. <laughs> Creepera możemy zabić z daleka. Kurczak zginął. Co ja z tymi piórkami zrobię? No chodź, creeperku. Do widzenia. A dobra, bo to z zombie wypadają pióra. <laughs> Dobra, warto to odnotować, że na tej wersji jak zombie zginie i spłonie, to wypadają z niego pióra. Ciekawe. <laughs> Dobra, ja sobie jeszcze trzcinę zbiorę, wolę ją na bieżąco zbierać, bo jednak tutaj książki są tylko i wyłącznie z samego papieru. A to jest fajna rzecz, bo nie trzeba na krowę polować. O, a tak wygląda domek z tyłu. Tak zastanawiam się, czy tutaj coś jeszcze zrobić na dole. No tutaj wykorzystam oczywiście patent z tabliczkami. No, pierwsze biblioteczki się pojawiły, no bo tu enchantu nie ma, no to na co innego wydawać papier, jeszcze bez skóry. Ale tak, no tutaj jest pusto, dobrze byłoby tutaj coś zrobić. To może tutaj też jakąś wełnę dam, będzie drugi dywanik, jakieś, no, krzesełka. Miałem nawet jakiś pomysł na jakiś pseudożyrandol, tylko że tutaj jest właśnie taka rzecz, że nie można stawiać płotków, jak nic pod nimi nie ma. Ja to trochę przełamałem właśnie przy przystani, bo są te płotki poziome, a nie pionowe tylko. To musiałem pod nimi dirta stawiać, właśnie żeby potem ułożyć płotki, a potem na tym dircie stawiałem płotki i dirta wywalałem. I jako jakaś taka pseudodekoracja, pseudooświetlenie, no to jeszcze takie coś powstało, <laughs> no ale widać, to nawet połączone nie jest. No ale to jest właśnie ta wersja. Nie wiem, kiedy dopiero wprowadzone zostały te płotki łączone. W sumie z ciekawości sobie potem sprawdzę. Coś jest? Nie, ciemno jest tylko. No, więc zmian dużych nie ma. Mała wyprawa była zrobiona. Wiemy, że mamy blisko pustynię. Wiemy, że tam troszkę dalej jest fajna zatoczka. Pewnie coś w drugą stronę też się fajnego znajdzie. A jeżeli chodzi o plany na tutaj, no to póki co nie wiem. Może sobie trochę pokopię diamentów, żeby sobie zbroję zrobić diamentową. Gdzieś tam w międzyczasie może do Netheru pójdę, ale też nie wiem, czy to jest wyprawa na odcinek, bo szczerze pewnie w Netherze bym krótko siedział.
Na pewno trzeba będzie magazyn tutaj właśnie powiększyć. Zastanawiam się... A nie. Nieważne. <laughs> Trzeba będzie na pewno dorobić więcej skrzynek, bo tutaj na razie w drewnie trzymam jednocześnie... Tu jest drewno. Na rzeczy drewniane sadzonki i roślinność, a tej roślinności właśnie teraz trochę doszło. No, mamy dużo trzciny. Jedzenie mogę w sumie już schować. No, na pewno trzeba będzie to bardziej zorganizować. No i jakoś upiększyć, bo na razie to jest no, taka trochę polowy wystrój. O, wiem co zrobię z tym łóżkiem. Sobie położę specjalnie koło pierwszego, będę miał podwójne. O. Okej, no to <laughs> wyprawa skończona, domek pokazany, przystań pokazana. Za dużo się w tym odcinku nie wydarzyło, ale tak za bardzo nawet nie wiedziałem, co zrobić, bo właśnie ze względu na to, że nie miałem czasu na budowanie. A czy na następny odcinek już będzie coś wybudowane, to się okaże. A na ten moment dziękuję bardzo za obejrzenie, no i zapraszam do obejrzenia poprzednich, jak i następnych odcinków, więc trzymajcie się i cześć!